Denis, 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 Junior Załęcki. Z tej strony Big Menago. Słuchaj, doszły mnie słuchy, że sprzedałeś nas, swoją rodzinę. Zakontraktowałem byłego komandosa policyjnego.
Dzień dobry, ja nazywam się Agata Truskolaska, kanał MARO T V, a jest ze mną?
Oskar.
Cześć Oskar, powiedz, doszły do mnie słuchy, że masz konflikt z jedną osobą z freaków.
Tak, mam konflikt z Denisem Załęckim. No, po prostu nie podoba mi się to, jaką osobą jest. Zachowuje się jak zwykły leszcz barowy. Eee, I w ogóle coś tam kiedyś, e, wszyscy wiedzą, że jestem byłym antyterrorystą, tak, nie, nie wstydzę się tego. E, I gdzieś tam kiedyś e, z chłopakami przy wódce coś usłyszałem.
Pamiętaj, byliśmy jak rodzina. Za mało ci dałem. Chyba za mało. Przepraszam. Ale nie musiałeś nas od razu sprzedawać. Pół psiarni o tym gada. Kim byłbym, gdybym nie dał szansy się wykupić?
Nie wnikam, nie widziałem kwitów, ale, ale podobno coś tam komuś zaszedł za skórę, nie?
A możesz powiedzieć co? Słyszałeś?
No podobno z kimś ten, z, z, na, na dobry układzik sobie poszedł, ale nie wiem, nie wnikam, tak przy wódce gadali.
Ale jaki układzik?
No po prostu ktoś miał lipę przez niego.
No rozszerz swoją.
No, ktoś miał lipę przez niego. Tutaj zostawię taki rąbek tajemnicy, nie? No, środowisko już będzie wiedziało, o co chodzi i...
Ale widzów myślę, że zainteresuje bardziej, jeżeli metorycznie, konkretnie odpowiesz na zadane ci pytanie. Kto?
No tak, z tego, z tego co słyszałem, to po prostu któryś z chłopaków z Cebosi ta, tak mówił, że Denisek jest, współpracuje z nimi, że nie jest aż taki sztywny i, i ten tatuaż śmierć konfidentom, który ma wytatuowany na prawej ręce, to, to jednak nie jest y, taki, jaki powinien być, nie?
A powiedz, co tutaj robisz? Szukasz z nim walki? Dlaczego to mówisz?
Nie, wiesz co?
A więc zobacz, to jest czysty biznes. Kiedy miałbyś kolejną okazję spróbować się z kimś takim jak komandos policyjny oddziału specjalnego? To jest najwyższa jednostka. Masz okazję spróbować się z kimś, kto jest topowy na tej liście. Prawilniak, za którego się uważasz. Kontra Oskar Czop. Człowiek, który trenuje całe życie. Został przygotowany przez państwo polskie. To jest jedyna okazja, aby starły się prawdziwe dwa światy. Mam nadzieję, że nie stchórzysz i przyjmiesz wyzwanie. A grzechy twoje zostaną odkupione.
Nie, wiesz co, tak e, od czterech lat już mnie Marcin namawiał na, na współpracę. Wcześniej z piętnastu lat, piętnastu lat w sporcie siedzę. E, do tej pory się biłem amatorsko, zawodowo i, i co? No i po prostu tutaj akurat wiem, że on jest taki e, konflikt interesów, bo ja robiłem co innego, on się uważa za cholera wie kogo, tak? A, a, a był jeszcze pomysł, żeby zrobić walkę dwa na dwa on z Szachtą i ja z Halmanem Piotrkiem, bo z Piotrkiem się bardzo dobrze znamy, żyjemy w dobrej komitywie i po prostu wiem, że to by się sprzedało, a dwa mógłbym się popizgać z, z Denisem, tak?
I...
Nie wiem, czy wygram, czy przegram, w dupie to mam, tak? Tylko nie lubię napi- napiętych ludzi, nie?
Jesteś byłym policjantem, tak?
Tak.
A skąd pomysł na fryki, friki?
Wiesz co, do tej pory się biłem e, amatorsko i zawodowo. No, z... Marcin mnie namówił, tak? Bo, bo też się rozstałem z tamtą jednostką, już nie pracuję w tym, gdzie pracowałem, tak? Bo też zostałem pomówiony, tylko że ja się na nikogo nie rozjebałem, tak?
A o co zostałeś pomówiony?
O, o grupę i handel.
Pomówienie czy prawda?
Pomówienie, pomówienie, to jest to nieprawda. To ludzi się łatwo pomawia w Polsce, a to, to nie jest tak, jak się ludziom wydaje, nie?
A masz założoną sprawę za to?
Tak, sprawa jest w toku, ale pomalutku zarzuty mi schodzą.
A kiedy się kończy?
<laughs> Tego nie wiem.
<laughs>
<laughs> Nie wiem.
No dobra. Czyli jesteś zainteresowany walką z chłopakami.
Tak, tak, chciałbym się pobić i tu powyjaśniać przy okazji niektóre kwestie. Ja mówię, nieważne, czy bym wygrał, czy przegrał, w M M A się mogę pizgać, tak?
A jeżeli dojdzie do konferencji, powiesz szerzej publiczności, na czym polega ten konflikt, który mu zarzucasz?
No tak, jak, jakby doszło do konferencji, nie wiem, jakby doszło do odzewu z tamtej strony, to jak najbardziej mogę to rozszerzyć, też e, jakieś rzeczy, brudy powyciągać, to on też na mnie brudy wyciągnie, bo też nie jestem święty, tak? I to, to możemy zrobić robotę, tak? E, będzie walka <laughs> dobra ze złem, tylko tak to gorszy.
Kto jest gorszy, ty czy on?
Nie wiem. <laughs>
Okej, a aktualnie czym się zajmujesz? Co robisz? Trenujesz?
Wiesz co, aktualnie trenuję.
Mhm.
E, no i się opierdzielam, nie?
I szukasz jednym przysłowiowym walki.
Tak, chcę się pobić, jest jeszcze możliwość przy tym zarobić. W ogóle też e, ja mu powiedziałem, już napisałem mu, w końcu mnie zablokował, a też miał przyjechać do mnie ten na, na solówkę i tak nie dotarł. W sumie szalonego później mówił, że e, będę chciał pół bani od niego.
A z kim na solówkę byłeś umówiony?
No z Denisem miał przyjechać, kurwa, i czekałem na niego, no.
I co, nie przyjechał?
No i nie przyjechał, no.
A nie...
No, podoba mi się.
A ty tutaj coś dymisz, czy nie właśnie odnośnie dymów?
Nie, no jak ktoś przydymi, to ja na brodę i tyle, nie?
Czyli strach się ciebie bać.
Nie, ja jestem grzeczny.
Ja jestem ten, co dzień dobry na klatce schodowej mówi.
No okej. Tak? Nie widać właśnie. A nie, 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 nie boisz się, że zostaniesz potraktowany, że szukasz tak atencji bardziej? Tak na siłę?
Nie, ja nie, wiesz co, ja nie, wiesz co, nie, nie szukam atencji, nie, nie chcę, chciałbym sobie, czekałem na niego wtedy, tak naprawdę nie przyjechał.
Chcesz być atencyjny w tym świecie?
E, też mu zaproponowałem, żeby hajs z walki poszedł na cele charytatywne, że to jest złotówa, to, to każdy to wie, nie? Żeby <laughs> zarabiać na dupie swojej dupy, to...
I to jest ciekawe pytanie dla ciebie. Czy uważasz, że jeżeli dojdzie do walki, całą kwotę przekażesz na cele charytatywne, tak jak mówiłeś przed chwilą, czy jednak chciałbyś coś sobie zostawić i tu nie ma, jeżeli chodzi o friki, nie ma mowy o przeznaczeniu tych pieniędzy na cele charytatywne?
Szczerze powiem ci tak, jeżeli chodzi o mnie, to ja mam fan z tego, że to robię i mogę do tego sobie wrócić z powrotem. E, jedyne co, no to musiałbym trenera opłacić, e, menadżer niech ma swoje, a reszt, moja reszta niech idzie, nie?
Czyli zapamiętamy, że idzie część pieniędzy na cele charytatywne. <laughs> Okej, dobra, ja dziękuję ci bardzo za wywiad i życzę ci miłego dnia.
Dziękuję.